trzydziestego stycznia dziewięćdziesiątego ósmego roku Międzynarodowy Komitet Olimpijski w pełni uznał Międzynarodową Federację Kulturystów. To przełomowe wydarzenie dla rozwoju ruchu kulturystycznego stało się możliwe dzięki uporowi i wytrwałości prezydenta I F B B Bena Weidera, który nigdy nie zwątpił ani nie zawahał się w dążeniu do wytyczonego przez siebie celu wprowadzania kulturystyki do rodziny sportów olimpijskich. Marzenia Bena o olimpijskiej akceptacji sięgają roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego, a ten artykuł to inspirująca opowieść o tym, jak udało mu się przemienić te marzenia w rzeczywistość. Tu jest opisana właśnie ta droga do tego. Mądrość po czasie. Czołowi zawodnicy opowiadają, jak wyglądałby ich trening w młodości, gdyby musieli zacząć wszystko od nowa. Wybierz swój ulubiony. Pytanie. Mam czternaście lat i prawie od roku ćwiczę. Mając metr siedemdziesiąt siedem wzrostu i wagę pięćdziesiąt pięć kilo, jestem w miarę zadowolony z moich osiągnięć. Moje mięśnie mają dobrą definicję, ale chcę wkrótce startować w zawodach i przydałoby mi się nabrać prawdziwych kształtów, szczególnie jeśli chodzi o plecy. Czy są jakieś wskazówki przy trenowaniu głównie na masę? Oczywiście mięśni, a nie tłuszczu. Mój rozkład treningów jest rozpisany poniżej. Co ja robię źle? Poniedziałek klatka barki, triceps, brzuch. Wtorek grzbiet, biceps, brzuch. Środa czworogłowy i dwugłowe łód, łydki. Czwartek klatka barki, triceps, brzuch. Piątek grzbiet, biceps, brzuch. Sobota aerobik, czworogłowy i dwugłowe łód, łydki. <clears throat> Niedziela odpoczynek. Adrian Pudlyk, Australia. Odpowiedzi są takie.
Będąc czternastolatkiem ważącym na pięćdziesiąt pięć kilogramów przy wzroście metr siedemdziesiąt siedem, chyba nie brakuje Ci prawdziwych kształtów. Twoja waga jest proporcjonalna do wieku, a Ty sam jesteś wyjątkowo wysoki, co daje Ci możliwość stania się prawdziwym mięśniowym monstrum. Teraz jednak przystopuj, pozwól matce naturze dokończyć dzieła. W tym wieku ostatnią rzeczą, jaką powinieneś się robić, to ograniczać kalorie. Przeciwnie, Twój organizm potrzebuje wszystkich składników pokarmowych, aby nadążyć za Twoim wzrostem. Zatem nasza rada dla wszystkich nastolatków, którzy stale jeszcze rosną: jedzcie wszystko, co Wam Wasze matki położą przed, waszy, przed Wami na talerzu. Co się zaś tyczy rozpisanego treningu, to jest on wspaniały. Nie polecamy niczego zmieniać. Faktem jest, że mógłby on posłużyć jako wzorzec, wzorzec dla poważnego kulturysty. To, czego jednak nie zamieściłeś odnośnie Twoich treningów, to to, jak ćwiczysz poszczególne grupy mięśniowe, to znaczy ćwiczenia, ilość serii powtórzeń. Zamieszczamy kilka wypowiedzi czołowych kulturystów z ich perspektywy ogromnego doświadczenia o tym, jaki by wybrali trening jako czternastolatkowie. Oni już nie mają tej drugiej szansy, ale ty tak, dlatego spróbuj każdego z nich, aby zobaczyć, który jest dla ciebie najlepszy. Na pierwszy ogień pójdzie Mike Matarazzo. Zacząłem ćwiczyć, kiedy miałem siedemnaście lat i nawet w tym wieku jeszcze sporo rosłem. Masz metr siedemdziesiąt siedem wzrostu, ale twoje ciało nie zaczęło się nawet wypełniać. Zanim staniesz, zaczniesz się rozrastać naturalnie, niczym chwast, jeszcze trochę minie. Nie martw się teraz o zdobywanie kilogramów i tak nie ma sposobu, aby ten cały proces powstrzymać. Ty jeszcze zrobisz swoje. Co do twojego treningu, to stosuj trzy podstawowe ćwiczenia na każdą grupę mięśni i trenuj tak ciężko, jak to możliwe, robiąc za każdym razem pięć serii po osiem do dziesięciu solidnych powtórzeń. Ten ósmy czy dziewiąty ruch ma być rzeczywiście tym ostatnim, jaki możesz wykonać w danej serii. Na klatkę Mike proponuje Wyciskanie sztangi w skosie, wyciskanie na ławce płaskiej. Po tych dwóch ćwiczeniach robimy na jednym treningu rozpiętki na ławce skośnej, a na następnym rozpiętki na ławce poziomej. Na barki. Wyciskanie sztangi zza karku, unoszenie ramion bokiem siedząc, wzruszanie ramionami, podciąganie sztangi wzdłuż tułowia stojąc. Triceps. Ciągle robię te same ćwiczenia jak wtedy, kiedy miałem siedemnaście lat, a mianowicie francuskie wyciskanie w leżeniu i na stojąco oraz wyciskanie do dołu na wyciągu. Biceps. Uginanie ramion na stojąco ze sztangą tak zwaną olimpijską, dlatego że musisz pracować ciężej, aby utrzymać równowagę, przez to twój, jest napisane triceps, ale biceps jest bardziej całościowo rozwijany. Uginanie ramion ze sztangą na modlitowniku, uginanie pojedynczego ramienia w podporze o kolano. Grzbiet, podciąganie sztangi w opadzie, martwy ciąg, ściąganie za kark drążka na wyciągu, podciąganie na drążku ze zwisu. Nogi, przysiady, przysiady typu hak, prostowanie nóg, uginanie nóg w leżeniu tyłem. Ronnie Coleman. No to jest wypowiedź jeszcze Roniego. Właściwie chyba z czasu idealnej sylwetki, bo w tym roku zdobył pierwszy raz mister Olympia, wygrywając z niesamowicie proporcjonalnym, zgrabnym, genetycznie uprzywilejowanym flexem. No to zaraz zajmiemy się Ronim. A teraz kurczę, wyślizguje mi się.
Ronnie Coleman. Miałem czternaście lat, kiedy zacząłem trenować. Rok więcej niż ty. I jadłem po prostu wszystko, ćwicząc przy tym ciężko wolnymi ciężarami. Największe postępy, które uczyniłem jako nastolatek, były zasługą następujących ćwiczeń wykonywanych w trzech seriach po dziesięć do piętnastu ruchów. Klatka, wyciskanie sztangi na ławce poziomej, wyciskanie sztangi na ławce skośnej, rozpiętki na maszynie. Barki, wyciskanie sztangi sprzed głowy, wznosy ramion bokiem, wzruszanie ramionami. Triceps, wyciskanie do dołu na wyciągu, francuskie wyciskanie w leżeniu, uginanie ramion na poręczach. Biceps, uginanie ramion ze sztangą na stojąco, uginanie ramion ze sztangą na modlitewniku, uginanie ramion ze sztangielkami na stojąco. Grzbiet, ściąganie drążka wyciągu górnego do klatki, ściąganie wyciągu dolnego do siedząco, podciąganie sztangi w opadzie. Nogi. Przysiady, kilka serii dla rozgrzewki, a następnie cztery ciężkie serie. Wyciskanie nogami, prostowanie nóg, uginanie nóg w leżeniu tyłem. Mike Frank. To jest, nie wiem, jak się czyta. W każdym razie, tak jak się pisze po polsku, wydaje mi się, że można przeczytać. No to zrobię seryjkę i zobaczymy. Mike Francois. Byłem w twoim wieku, gdy zacząłem dźwigać ciężary, ale w tym czasie nie byłem tak zaawansowany w treningu jak ty. Podczas lata uprawiałem inne sporty, A ciężarami ćwiczyłem tylko w zimie. Ale nie był to typowy trening kulturystyczny. Ty natomiast masz już wspaniałe podstawy i oto co chciałbym Ci polecić. Wyciskanie na klatę, wyciskanie sztangi na ławce poziomej, wyciskanie sztangielek na ławce płaskiej, wyciskanie sztangi na ławce skośnej. Każde z tych ćwiczeń w trzech seriach po dziesięć do piętnastu powtórzeń. Barki, wyciskanie sztangielek, wznosy ramion bokiem na stojąco, wznosy ramion bokiem w opadzie. Za każdym razem trzy serie po dziesięć piętnaście ruchów. Grzbiet, martwy ciąg w czterech seriach od pięciu do dziesięciu powtórzeń. Krótkie serie są wynikiem tego, że martwy ciąg jest bardzo złożonym ruchem wymagającym dużych obciążeń, aby zaatakować jednocześnie wszystkie mięśnie grzbietu. Następnie ściągania wyciągu dolnego i górnego, wszystkie trzy ćwiczenia po trzy serie od dziesięciu do piętnastu powtórzeń. Triceps, francuskie wyciskanie, uginanie ramion w opadzie, opartych o krawędź ławki, wyciskanie do dołu na wyciągu, trzy serie po dziesięć do piętnastu ruchów, biceps, uginanie ramion ze sztangą na stojąco, uginanie ramion ze sztangielkami na stojąco, po trzy serie od dziesięciu do piętnastu powtórzeń, czworogłowy ud. Co trzeci trening przysiady na przemian z wyciskaniem i prostowaniem nóg oraz przysiadami typu hak i prostowaniem nóg. Każde z tych ćwiczeń w trzech seriach po dziesięć piętnaście ruchów. Dwugłowe uda, martwy ciąg na prostych nogach, uginanie nóg w leżeniu tyłem. Każdorazowo trzy serie po dziesięć do piętnastu powtórzeń. Regularnie zmieniaj porządek ćwiczeń, ruchy wykonuj starannie, unikaj kontuzji i pamiętaj, w Twoim wieku Twoje ciało chce rosnąć, więc mu na to pozwól. Zobaczymy, co to ma do powiedzenia. Lee Priest, Australijczyk. To niesamowite, jak wiele ty i ja mamy wspólnego. Ja także miałem trzynaście lat, kiedy zacząłem ćwiczyć. Przez krótki okres mieszkałem w twoim mieście, Brisbane. Ćwiczyłem w klubie Archera i tam wygrałem pierwsze trzy zawody jako trzynastolatek. Mogę sobie wyobrazić, co czujesz w tym momencie. Jedyna rzecz, jedna rzecz, na którą chcę zwrócić twoją uwagę, To cierpliwość. Ty dopiero zaczynasz rosnąć. Wszystko pójdzie z czas, przyjdzie z czasem. Może przez rok czy dwa nawet możesz grać się w futbol czy koszykówkę i stać się w tym dobry, ale kulturystyka jest sportem długoterminowym. Niektórzy zawodowcy ćwiczą dziesięć do dwunastu lat i dopiero teraz nabierają dobrej sylwetki. Zostań więc przy tym, co robisz, a reszta sama się spełni. Oto co polecam, jeśli chodzi o trening. Klatka. Wyciskanie sztangi na ławce poziomej i skośnej. Rozpiętki na ławce poziomej lub skośnej, każdorazowo pięć serii po osiem do dwunastu powtórzeń barki. Wyciskanie sztangi zza karku, wyciskanie wznosy ramion bokiem na stojąco, wzniosy ramion bokiem w opadzie, pięć serii osiem do dwunastu ruchów. Triceps, wyciskanie do dołu na wyciągu, uginanie ramion na poręczach, prostowanie ramion nad głową ze sztangą lub sztangielkami, wyciskanie sztangi na ławce poziomej w wąskim chwycie. Wybierz trzy z tych ćwiczeń i rób każdego po cztery serie do ośmiu, od ośmiu do dwunastu powtórzeń. Biceps, uginanie ramion w podporze o kolano, uginanie ramion ze sztangą, uginanie ramion ze sztangielkami siedząc na ławce skośnej, za każdym razem sześć serii po osiem do dwunastu powtórzeń, grzbiet, podciąganie na drążku, podciąganie sztangi wyciągu górnego i dolnego po cztery serie osiem do dwunastu ruchów. Mówiąc przy okazji, im większe stosujesz obciążenie w ćwiczeniach o złożonych ruchach na inne grupy mięśniowe, tym bardziej to wpływa na rozwój mięśni grzbietu. Nogi, prostowanie nóg, przysiady, wyciskanie nogami, uginanie nóg w leżeniu, tyłem, martwy ciąg na prostych nogach, każdorazowo cztery serie osiem do dwunastu powtórzeń. Przypominam, że Lita miał jakąś kontuzję, chyba nie wiem, czy z bicepsem, czy z czymś. Nie wyrabiam. Nie wiem, jak się czyta. Schamraj, Szmenraj, nie wiem. Kiedy zacząłem ćwiczyć, miałem siedemnaście lat. Oceniając moje postępy od tamtej pory, mogę Ci wyznać prawdę, że kulturystyka to znacznie więcej niż podnoszenie ciężarów. Wzrost mięśni nie może nastąpić bez pożywienia, dlatego jedz to, co Ci dają w domu i pozwól, aby Twoje ciało mogło rosnąć w naturalny sposób. Moje największe przyrosty masy mięśniowej towarzyszyły zawsze trenowaniu każdej grupy mięśniowej trzy, trzema ćwiczeniami po cztery serie osiem powtórzeń. Stosując za każdym razem zasadę piramidingu tak, że ósmy ruch w ostatniej serii był kresem moich możliwości. Nie robię dwunastu powtórzeń, Ani sześciu, zawsze osiem. Oto polecany przeze mnie trening. Klatka, wyciskanie na ławce poziomej skośnej, rozpiętki na ławce poziomej. Grzbiet, podciąganie sztangi w opadzie, podciąganie sztangi elki jednorącz, podciąganie na drążku, nogi. Przysiady, wyciskanie nogami, prostowanie nóg, uginanie nóg w leżeniu tyłem, martwy ciąg na prostych nogach, barki. Wyciskanie zza karku, wznoszenie ramion bokiem, podciąganie sztangi wzdłuż tułowia, stojąc albo wzruszenie ramionami. Biceps, uginanie ramion ze sztangą na stojąco, uginanie pojedynczego ramienia na modlitewniku, na przemian stronne uginanie ramion ze sztangielkami na stojąco. Triceps. Wyciskanie do dołu na wyciągu, francuskie wyciskanie w leżeniu, prostowanie ramion do tyłu na wyciągu.